Niedziela Palmowa jest nazywana inaczej Niedzielą Męki Pańskiej i rozpoczyna tak zwany Wielki Tydzień, czyli bezpośrednie przeżywanie największych tajemnic wiary dla chrześcijanina. Męki, śmierci i zmartwychwstania Jezusa Chrystusa. W każdą niedzielę palmową czytamy mękę Pana z różnych Ewangelii. I w tym roku czytamy Ewangelię Mateusza od rozdziału dwudziestego szóstego, werset czternasty do rozdziału dwudziestego siódmego, werset sześćdziesiąty szósty. Nie będziemy jej czytać, ponieważ jest bardzo długa i możemy sami ją przeczytać i medytować. Zaczyna się ona zdradą Judasza, a kończy się śmiercią i pogrzebem Jezusa. I w każdym lectio divina, które zazwyczaj odprawiamy, czytamy słowo, ponownie czytamy słowo i staramy, staramy się go zrozumieć, aby pojąć, co to słowo chce powiedzieć. Natomiast jest krok dalej, który powinniśmy uczynić, jest to medytacja. Co to słowo mówi do mnie dzisiaj? Wiemy też, że liturgia jest to dzisiaj zbawienia, czyli to słowo jest aktualne i szczególnie uaktualnia się w czasie liturgii. Jest to dzisiaj, to nie jest historia, to nie jest przeszłość. Ono się dokonuje dzisiaj. I to słowo dzisiaj przemienia moje życie i dzisiaj coś do mnie mówi w tej sytuacji, w której jestem i którą przeżywam, w jakiejkolwiek sytuacji jestem. I każdy z nas, czytając to słowo, może się zastanowić, co to słowo dzisiaj mówi do mnie. I ja mogę się podzielić tym, co to słowo w tym momencie, kiedy czytałam, medytowałam, powiedziało mi, co ono chce mi powiedzieć. Ja w tym słowie widzę ogromną walkę. Taki pojedynek, wiemy, co to znaczy jest pojedynek pomiędzy Jezusem i szatanem. I tego szatana bezpośrednio w tej Ewangelii nie widzimy, ale widzimy po czynach, zachowaniach różnych osób, bohaterów tej Ewangelii, gdzie te zachowania są złe, pełne nienawiści, zdrady, przestępstwa, zemsty. Nie są to zachowania Boga, który jest pełen miłości. Są to zachowania złego ducha. I człowiek, który został zraniony, jest podatny właśnie na potrzeby złego ducha, na potrzeby szatana i może w ten sposób się zachowywać. Więc jest ten pojedynek, ta walka Jezusa z szatanem o człowieka.
Po to, żeby nas wyzwolić od śmierci, od zła, od niewoli, od lęku, od wszystkiego tego, co przeżywamy. Ale przede wszystkim to, czego dokonał Jezus poprzez swoją śmierć, to otworzył nam drogę do Ojca, która była zamknięta. Zapłacił swoją śmiercią za śmierć. Droga do Ojca została otwarta, do Jego miłości, do tego, że, żebyśmy mogli znów poczuć się dziećmi. I właśnie to, co w czasie tej całej męki Jezusa Chrystusa mnie bardzo porusza, jest to relacja Jezusa z Ojcem. Jezus na mękę idzie świadomie. On ją wybiera, o tym mówi. Nikt mi nie zabiera życia. Ja sam je oddaję. On jest posłany i on dobrowolnie idzie na tą mękę. Ale ciągle jest w relacji z Ojcem. Ta relacja to jest miłość. Jest to te poczucie bezpieczeństwa pomimo tak trudnego momentu. To jest tragiczny moment w życiu Jezusa, ale on ten tragiczny moment przeżywa razem z Ojcem. I właśnie tą jedność z Ojcem, to bycie synem, to bycie córką, to bycie dzieckiem zabrał nam szatan, siejąc wątpliwość w stosunku do Boga w czasie grzechu pierwszych rodziców. Szatan zasiał wątpliwość. I od tej pory człowiek, od kiedy odwrócił się od Boga, zaczął ufać sobie samemu. Szatan tego chciał, żebyśmy stali się bogami, czyli Bóg, jeśli nawet wierzymy, że jest, gdzieś jest daleko, ale nie jest w moim życiu, nie jest moim Ojcem, z którym rozmawiam, któremu oddaję każdą moją sytuację. On chciał, żebyśmy stali się bogami, żebyśmy my decydowali, co jest dobre, a co złe. My chcemy wiedzieć wszystko. My chcemy być najmądrzejsi. To my chcemy innym mówić, co mają robić. To jest to właśnie bycie w centrum. Postawić siebie w centrum. I o to chodziło szatanowi. Ale kiedy my jesteśmy w centrum, nie mamy już tej synowskiej relacji z Ojcem. Kiedy przychodzą szczególnie momenty tragiczne, przeżywamy je różnie. Każda osoba jest zraniona zwątpieniem. I Jezus to mówi, wy wszyscy zwątpicie we mnie. I właśnie w tej Ewangelii możemy prześledzić zachowanie poszczególnych bohaterów, zaczynając nawet od Judasza, który stracił sens, który stracił nadzieję, który tak strasznie zwątpił w swego mistrza.
Czasami te wątpliwości są i w nas. Czy Bóg istnieje? Dlaczego Bóg nie działa? Dlaczego Bóg nie interweniuje? Dlaczego to ludzie niewinni umierają? Judasz zwątpił. Możemy zobaczyć te wątpliwości w Piotrze, który nie chce, żeby Jezus cierpiał, który, który mi wszystko, Panie, ja za Ciebie umrę, ale potem, kiedy przychodzi moment krytyczny, zapiera się Jezusa trzy razy. Możemy zobaczyć te wątpliwości w Jakubie i Janie, którzy śpią tuż przed męką Jezusa, kiedy Jezus prosi, czuwajcie ze mną, módlcie się. Tak samo w ludzie, który wszystko było okej, kiedy Jezus działał cuda, kiedy uzdrawiał, kiedy pięknie mówił, ale w momencie, w którym zbliży się Jego śmierć, ten lud, który możliwe, że był nawet uzdrawiany, staje po stronie władzy, bo tak było wygodniej, który przeklina. Możemy zobaczyć te wątpliwości w tej władzy, w faryzeuszach, uczonych w piśmie, którzy nic nie widzą oprócz swojej władzy i panowania i dążą z całą odpowiedzialnością i świadomością do śmierci Jezusa. I to jest właśnie ten człowiek zraniony. We wszystkich bohaterach tej Ewangelii możemy zobaczyć siebie jako zranionych przez zwątpienie. Wszyscy we mnie zwątpicie. I ta Ewangelia uczy mnie po pierwsze tego, że ja jestem słaba, że ja jestem zraniona tą wątpliwością i ja nie mogę się nawet temu dziwić, że taka jestem. To w jaki sposób weszło w moją naturę i jestem grzesznikiem. Ale jest ktoś, kto mi z powrotem otworzył drzwi i poprzez swoją relację z Ojcem uczy mnie zaufania. Święty Piotr mówi, że Jezus zostawił nam przykład, zostawił nam ślady, abyśmy szli Jego śladami. Jezus uczy mnie ufności, zaufania, nie postawy takiej, do której mnie skłania szatan, ale do postawy zaufania wtedy, kiedy jest trudno, kiedy ja nie rozumiem, co się dzieje. I szczególnie w tej sytuacji, w której wszyscy przeżywamy to, że tylu ludzi umiera, że ta pandemia nie jest opanowana, że jest tyle lęku, że nie wiemy, co będzie, że nie wiemy, jak to się zakończy.
że żyjemy w izolacji. Po prostu ta sytuacja jest taką sytuacją cierpienia, w której Jezus poprzez swoją mękę i poprzez swoją relację z Ojcem w obliczu tej męki uczy mnie zaufania. Ojcze, nie moja, ale Twoja wola niech się stanie. I nie tak dawno czytaliśmy w liturgii z Księgi Daniela zachowanie trzech młodzieńców, którzy są zmuszani do tego, żeby oddawać cześć bożkom i nie robią tego. I kiedy nawet są wrzuceni do pieca, gdzie grozi im śmierć, mówią: nasz Bóg może nas wyzwolić, ale nawet jeśli nie wyzwoli, my nie będziemy czcili innych bożków. To jest właśnie wiara i to jest właśnie zaufanie, której dzisiaj uczy poprzez swoją mękę i śmierć Jezus Chrystus mnie. Gdzie w tej trudnej sytuacji, którą przeżywamy wszyscy, żeby przyjąć tą postawę dziecka, bo Jezus, bo Bóg z tej śmierci wyprowadza jakieś dobro. I skoro ja jestem stworzeniem, skoro ja nie jestem Bogiem, ale jestem dzieckiem, nie wiem wszystkiego. Ja nie wiem tego, co będzie. Ja nie wiem tego, co, do czego to prowadzi. Bóg z każdego zła potrafi wyprowadzić dobro. I Bóg, Ojciec, ze śmierci Jezusa Chrystusa wyprowadził największe dobro, to jest nasze życie. I z tej sytuacji krytycznej, której w tej chwili ja przeżywam, wszyscy przeżywamy, Bóg wyprowadzi dobro, którego ja w tej chwili nie rozumiem. Dlatego starajmy się w takim duchu przeżyć tą niedzielę, czytając to Słowo Boże i medytując, bo to Słowo na pewno jeszcze mnie powie konkretnie Tobie coś innego. Odpowie Ci na sytuację, którą przeżywasz, na Twoje problemy, na to, gdzie, na takie pytania, na które nie znajdujesz odpowiedzi. Możliwe, że tą jedyną odpowiedzią jest właśnie zaufanie dziecka.